Nadszedł długo wyczekiwany dzień. Ukraino, czy wszystko zrozumiałaś, co ci przedstawiałem w planie B? Tak, Polsko, skończ już gadać, tylko zaczynajmy. Dobra, faza pierwsza. Bum, bum, bum. Francjo, czy ty to kurwa widzisz? Tak widzę, Anglio. Musimy zareagować, bo jest coraz gorzej. Dobra, Polaczki, macie przejebane, wkurwiliście nie tych co trzeba, ta co mi zrobisz, zaraz zobaczysz, bum i co teraz Polsko, błahahaha, Anglio wykonaj manewr V trzy, bum, Ukraino wykonać fazę drugą, tak jest, bum, o kurwa tego nie przewidziałem, Anglio musisz mi pomóc, bum, dobra Hiszpanio wykonaj fazę trzy, bum, siema kurwa raz dwa trzy błahahaha, o nie to mój koniec, spierdalam do Anglii na emigrację, dobra Polsko, co ty na to, żeby zawrzeć rozejm? Oddajesz Irlandię pod moje wpływy i podpisujemy pokój stoi? Ech stoi.